Teraz będą pytania od Iwony.
Mhm.
Czy odczuwasz skutki popularności i jakie uczucia wywołuje w tobie fakt, że serial BrzydUla wzbudza ogromne zainteresowanie, a ty tym samym jesteś atakowany na naszej klasie przez zakochane fanki?
Mm, nie mam konta na naszej klasie. Znaczy już nie mam niestety konta na naszej klasie z różnych powodów. A aczkolwiek słyszałem, że jest y, tam około osiemdziesięciu, może teraz już więcej moich kont, łącznie z fanklubami, moich fałszywych kont, także uważajcie, ponieważ no, wiele osób może się podawać za mnie, czego bym nie chciał.
Mhm.
Um, cieszę się, wiesz, że, że ten serial jednak osiągnął taką popularność i cieszę się taką popularnością, a ponieważ y, pamiętam, że na początku y, były jakieś takie głosy, że nie, że oczywiście to będzie polska wersja, że będzie mało ciekawa, że w ogóle, y, że, że aktorzy nie fajni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Mm, a teraz okazuje się, że, no, że jest to bardzo dobry, jeden z lepszych tak polskich seriali, mm, gdzie, jak się okazuje, grają y, bardzo dobrzy aktorzy. Nie mówię oczywiście o sobie, mówię o, o, o swoich kolegach. Mm, a popularność, no rzeczywiście tak, ten serial daje sporą popularność, a też wcześniej nawet odpowiadałem chyba na pytania Basi, tak?
Mhm. Tak, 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 Basi, dokładnie.
Że y, są przeróżne sytuacje, no, y, zabawne, y, bardzo śmieszne, albo też czasem mniej śmieszne, a, bo się okazuje, tak na przykład jak dzisiaj miałem sytuację, że byłem na obiedzie z przyjaciółmi, a no i niestety nie mogliśmy go zjeść w spokoju tak naprawdę, ponieważ gdzieś, gdzieś niedaleko jest szkoła, no i większość uczniów skończyła zajęcia i przechodzili obok restauracji, a my siedzieliśmy właściwie dość blisko okna, zauważyli nas i po prostu gdzieś tam wtargnęli, prosząc o zdjęcia, autografy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Oczywiście to jest bardzo miłe, tylko mm, czasem też jakby krępuje moich znajomych, którzy akurat gdzieś ze mną przebywają i, i, i nie są jakby przyzwyczajeni do, do takiego zachowania.
Mhm.
A w, no i to jest przedziwne uczucie tak naprawdę. No, jeżeli chodzi o, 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 o jakby stronę prywatną, to rzeczywiście mm, bardzo wiele to zmienia, ponieważ nagle z jakby osoby zupełnie anonimowej stajesz się jednak osobą kojarzoną i, i, i pamiętaną z czymś tam, z, właśnie choćby nawet z serialu, tak?
Mhm.
Mm, I ludzie zawsze z zaciekawieniem ciebie obserwują. Co robisz, gdzie wchodzisz do jakiego sklepu, co kupujesz, czy płacisz kartą, czy płacisz gotówką, czy kupujesz koszulę, czy sweter, wiesz.
Mhm.
I bardzo często też są sytuacje, gdzie ludzie to komentują.
Mhm.
Nie wiem, świadomi albo nieświadomi tego, że na przykład ja to słyszę i to jest dziwne uczucie. Chwytam na przykład za koszulę i słyszę, o, wziął niebieską koszulę. I nie wiem, czy oni wiedzą, że, że, <laughs> że wiesz, to jest bardzo śmieszne, tylko jak masz, nie wiem, dwadzieścia takich komentarzy w ciągu dnia, albo o, płaci kartą, wiesz, to już masz tak, a, no nie, nie wiesz, wiesz, to jest bardzo dziwne uczucie, ale mi się wydaje, że to jest też kwestia jakby ym, E, chyba przyzwyczajenia się tak naprawdę do tego teraz.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, no nie wiem, jak to będzie wyglądało.
No, ciężka sprawa, no bo jednak e, w pewnych momentach chciałbyś wyjść na miasto też e, prywatnie.
No jasne, że tak. No i nie zawsze to się tak udaje łatwo.
I właśnie z...
Nie zawsze.
No niestety. Mm.
Ale oczywiście, jak już wspomniałem, są też miłe, miłe strony, tak? Bo ludzie podchodzą i na przykład y, gratulują roli, czy, czy, czy mówią, jakie sytuacje im się podobają e, w serialu, których bohaterów lubią, że a oglądanie tego serialu sprawia im olbrzymią frajdę, czy kompletnie ich relaksuje, co ja po prostu uwielbiam, bo rzeczywiście to jest bardzo, znaczy tak podane, tak zmontowane i tak zagrane, żeby w żaden sposób naprawdę nie był to trudny serial i bardzo trudne tematy w trudny sposób podane, tylko żeby wszystko gdzieś było bardzo fajnie, łatwo do przełknięcia.
Mhm. Z drugiej strony nie jest to też banał. Z drugiej strony nie jest to też banał.
Proszę? Z drugiej strony, oczywiście, absolutnie nie jest.
Mhm. I drugie pytanie od Iwony. E, Na e, lewym nadgarstku nosisz e, czerwony sznureczek, czy jak to nawet nazwać, nie wiem.
Mhm, mhm.
No i pytanie, czy jest to element należący do Marka, czy do Filipa Bobka?
Nie, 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 nie. To jest element przede wszystkim należący do Filipa Bobka, aczkolwiek jest to taki element, którego e, ściągnąć się nie da. Trzeba by go przerwać, rozerwać albo, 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 albo przeciąć, czego zrobić nie mogę. Eee, ale też wiele, no wi- wiadomo, że, że to gdzieś tam wychodzi spod koszuli, ponieważ ja nad tym nie panuję i, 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 i rozmawiałem z dziewczynami od kostiumów, które powiedziały, że nie, absolutnie jest to rzecz, którą też może mieć Marek, nie musimy tego tłumaczyć, po prostu wygląda to okej, w żaden sposób nie przeszkadza, więc jest jakby to, że tak powiem, ode mnie również przekazane, przynajmniej na chwilę Markowi.
Mhm. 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 A czy mógłbyś zdradzić, co to takiego? Co, co oznacza?
Nie.
Tajemnicą pozostaje. No dobrze.
Tajemnica.